Nie ma tutaj odpowiedniego przejścia, więc przygotuj się na kilka smutnych sekund. Jeśli nie znasz Dark Souls Archthrones, to prawdopodobnie najbardziej ambitny mod, jaki kiedykolwiek stworzono do gry Souls. A ich lider modów niedawno wznowił leczenie raka i och, ja nie pracuję nad Archthrones. Nie jestem częścią zespołu ani nic, ale z kilkoma osobami, które nad tym pracują, jestem faktycznie przyjacielem. I nawet nie chcę sobie wyobrażać, jak trudno jest zrównoważyć finanse zarówno dla moda, jak i czegoś takiego. Więc pomyślałem, że zrobię szybki sygnał i wrzucę tyle linków, ile mogłem do przypięcia. Mod jest nadal rozwijany, ale no tak, są w kropce. Dobrze, porozmawiajmy o Silksong. Gdybym miał opisać Silksong trzema słowami, myślę, że byłoby to całkowicie spójna i rozsądna, albo prawdopodobnie po prostu gra za $20. Zrobiłem literówkę w scenariuszu, po prostu się tym nie przejmuj. To oczywiście będzie bardzo liczbowo obciążone wideo, znacznie bardziej niż zwykle. Praktycznie wszystko będzie albo liczbami, albo wyjaśnieniem, które następnie zostanie połączone z masą liczb. Badania w tym wideo mają na celu rozłożenie niejasnego podejścia gry do obliczania obrażeń i odpowiedź na pytania takie jak: jaki jest matematycznie najlepszy sposób w grze do użycia przeciwko określonemu wrogowi? Jak działają wzmocnienia procentowe, takie jak Flint Slate, w grze, która zaokrągla tylko do liczb całkowitych? Dlaczego do cholery Straight Pin zwraca 9 zupełnie różnych wartości obrażeń na 9 różnych bossach? Czy Team Cherry wie, czym jest matematyka? Cóż, postaram się to trochę wyjaśnić, mam nadzieję. Dobrze, więc wróćmy do tego, jak Hollow Knight wcześniej radził sobie z systemami obrażeń, bo chociaż nie jest to tak wieloaspektowe i ciekawe do zbadania, jest też znacznie mniej mylące. Jeśli ulepszyłeś swój gwóźdź, idąc do Kowala Gwoździ w Hollow Knight, a następnie przetestowałeś swoją nową siłę na wrogach patrolujących dno chaty Kowala Gwoździ, prawdopodobnie nie zauważyłeś niczego niezręcznego ani nieoczekiwanego. Latający wrogowie w tym pomieszczeniu znikają po jednym uderzeniu, a strażnicy Husk giną o jedno uderzenie mniej niż zwykle. Ale kiedy weźmiesz pod uwagę, że obrażenia od pazura skaczą z 5 do 9, a Husk Sentry ma tylko 25 punktów życia, ci wrogowie powinni ginąć po trzech uderzeniach naszym nowo ulepszonym pazurem, a nie po czterech. Dzieje się tak, ponieważ gdy ulepszasz pazur, wrogowie Husk Sentry otrzymują ciche ulepszenie z 25 do 28 punktów życia. Robi się to, aby zapewnić, że postęp w ulepszaniu pazura jest bardziej płynny. Walki z bossami, takimi jak obrońca gnoju i strażnicy, podlegają tym samym zasadom, tylko na większą skalę, z odpowiednim skalowaniem ich punktów życia w zależności od siły miecza rycerza podczas walki, ale nawet te dostosowania były dość proste i w większości przypadków dotyczyły tylko bossów. Jeśli jakimś cudem nie dotarłeś do Dung Defendera, dopóki nie zdobyłeś Coiled Nail, to z pewnością pokonasz go znacznie szybciej niż z podstawowym Nail. Ale boss nadal dostaje dość spory wzrost punktów życia, prawdopodobnie dlatego, że jest jednym z ważniejszych bossów w grze i zespół Cherry prawdopodobnie chciał, aby stanowił pewne zagrożenie dla rycerza, niezależnie od jego siły. Skalowania, które moim zdaniem są najbardziej skomplikowane, to prawdopodobnie skalowania wojowników snów. Każdy z nich miał znaczące zwiększenie maksymalnego poziomu punktów życia przy każdej aktualizacji pazura i to o dość duże wartości, co zapewniało, że każdy wojownik snów, którego spotkałeś w Hallownest, stanowiłby takie samo lub podobne wyzwanie, niezależnie od tego, kiedy ich znalazłeś w trakcie gry.
Pamiętam, że byłem całkowicie zdezorientowany, dlaczego trzecia wartość wydawała się tak losowo umieszczona, ponieważ nie kończyła się zerem jak wszystkie inne, ale kiedy spojrzysz na każdą z tych wartości punktów życia i jak wpływa to na liczbę uderzeń, które musisz zadać, aby pokonać bossa, nagle wydaje się to o wiele bardziej sensowne. To jest mniej więcej tak dziwne, jak rzeczy się robią w Hollow Knight. Systemy nie stają się bardziej skomplikowane niż to, ale Hollow Knight miał swoje własne dziwactwa związane z tym, jak radził sobie z redukcją obrażeń. W Silksong umiejętności Hornet skalują się bezpośrednio z igły, ale w Hollow Knight moc ataku pazurem i moc ataku zaklęciami były całkowicie oddzielne, a ponieważ ulepszanie pazura w Hollow Knight jest zmienną, która mówi wielu różnym bossom, jakie powinno być ich HP, można było nieumyślnie ograniczyć wydajność budowy zaklęć w niektórych częściach gry, zwłaszcza jeśli planowało się zmierzyć z którymś z wojowników snów. Żadne z tego nie jest czymś, co naprawdę powinieneś zobaczyć, ponieważ ludzie odkryli to tylko poprzez debugowanie gry, rozbieranie kodu gry i analizowanie wszystkiego jak w szkolnym eksperymencie naukowym. Ale kiedy moderzy zrobili to samo z Silksong, to co znaleźliśmy na Wiki Discord dało nam więcej napięciowych bólów głowy niż napięte relacje rodzinne w Silent Hill F. Mam na myśli, jak w telenoweli, poziom traumy łączącej w tej sytuacji. Jak cholera jasna, sposób, w jaki Silksong oblicza obrażenia, nie różni się tak bardzo od formuł spotykanych w wielu nowoczesnych grach akcji. Masz swoje obrażenia, a potem masz te modyfikatory obrony, które dają każdemu wrogowi własne zasady negacji obrażeń. A w zależności od pory dnia, horoskopu, jak niedawno dyrektor kreatywny gry rozmawiał z matką, otrzymasz ostateczny wynik obrażeń wyrażony zaokrągloną liczbą całkowitą. Nawet nie muszę wychodzić poza swoje własne doświadczenie dla tego przykładu. Jak każdy inny film o Elden Ring, który zrobiłem przez 3 lata, miał jakieś wspomnienie o tym, jak gra daje każdemu wrogowi tę płaską obronę modyfikator, co skutkuje dużym matematycznym zaciemnieniem. Będziesz testować ostateczny AR broni i nigdy nie będzie to dokładnie ta liczba, którą myślisz, chyba że uwzględniasz, no wiesz, każdą pojedynczą rzecz, którą robisz. A ludzie, którzy pomogli mi uzyskać liczby na wszystko, nadal wydawali się dość zdeterminowani, aby uzyskać dokładne wartości obrażeń, co, jak myślałem, było dość imponujące. Ludzie w Elden Ring nawet się tym tak bardzo nie przejmują. Ci skurczybyki naprawdę robią to z miłości do gry. Dobrze, przejdźmy do rzeczy. Jest powód, dla którego system obrażeń w Silksong wydaje się tak zagmatwany dla osób zaznajomionych z Hollow Knight, a to dlatego, że w przeciwieństwie do Hollow Knight, Silksong nie używa regulacji punktów życia, aby stworzyć iluzję obrony przez większość czasu. To prawda przez większość, jak 95% czasu. Na przykład złośliwe karonany mają normalnie 27 punktów życia, ale tylko 25, jeśli są przywołane przez dziką bestię, to dobry przykład. A także są dwa pędry na samym początku Verdanii, które mają 35 punktów życia, mimo że wszystkie inne mają tylko 22. Nie mam pojęcia, dlaczego do cholery tak jest, ale tak mówi gra, więc to właśnie zgłaszam. W prawie każdym innym przypadku Silksong głównie używa ukrytych modyfikatorów obrony i nie ogranicza się tylko do umiarkowanie ważnych bossów czy tajnych opcjonalnych starć. Każdy pieprzony przeciwnik ma modyfikator obrony i prawie nigdy nie jest to po prostu jeden dla wszystkich. Nie, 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 nie. To byłoby mierzalne, a my chcemy, żeby było trudno. Większość bossów z aktu pierwszego i drugiego gry ma modyfikatory obrony, które są w rzeczywistości Całkiem sensowne. Weźmy na przykład Grola, ulubionego bossa wszystkich. Gdy większość ludzi wybrała główną trasę przez spalone schody i walczyła z ostatnim sędzią, ale jeśli zostałeś Sztokholmem do kochania trujących bagien, tak jak każdy weteran fan Souls, prawdopodobnie odkryłeś drogę grzesznika i żółć wodę i pomyślałeś sobie, cóż, to jest absolutnie zamierzona droga, a potem znalazłeś miejsce z podwójnym skokiem, zanim znalazłeś podwójny skok i pamiętałeś, żeby tam wrócić, a jeśli to zrobiłeś, to spotkałeś Grola. Jego modyfikatory wyglądają tak, a myślę, że najbardziej wyróżniającą się zmienną jest ta pierwsza, wynosząca 1,8, co oznacza, że boss otrzyma 80% więcej obrażeń niż normalnie od uderzeń igłą, jeśli igła jest tylko na poziomie 1. Na pierwszy rzut oka pomyślałem, że to gra uwzględnia fakt, że gracz może się rozproszyć na ścieżce Sinner's Road i jakoś pokonać całą Bellwater bez podwójnego skoku, ale im bardziej się temu przyglądałem, tym bardziej oczywisty stawał się większy trend. Wielu bossów z aktu pierwszego i drugiego ma absurdalnie wysokie modyfikatory na poziomie plus 0. Moarwing i Groll mają naprawdę wysokie modyfikatory, ale bossowie tacy jak ostatni sędzia mają znacznie bardziej zróżnicowany zestaw modyfikatorów obrony, które mieszczą się w znacznie niższym zakresie, schodząc aż do 0,7, jeśli twoja igła jest w pełni ulepszona. Jest to porównywalne do innego, bardzo podobnie umiejscowionego bossa, Widma. Obaj bossowie mają dokładnie taki sam zestaw modyfikatorów obrażeń i bardzo podobne maksymalne punkty życia. Tylko nie, nie, nie wyprzedzaj mnie, już tam jesteśmy. Więc jeśli jakimś cudem nie walczyłeś z The Phantom, dopóki nie otrzymałeś wszystkich ulepszeń igły, nadal zadawałbyś tylko 15 obrażeń na uderzenie i nadal potrzebowałbyś 44 udanych ciosów, aby ich pokonać. Wierzę, że robi się to, aby oddzielić bossów o większym i mniejszym znaczeniu w ogólnym postępie gry. Moarwing i Groll mogą być uznawani za przypadkowe spotkania, które polegają na pokonaniu dość dużego okazu owada czy czegoś takiego. Lugoli, Beastfly, Voldverm to wszystko to samo. Są to zamierzone opcjonalne starcia z bossami lub pomniejsze starcia z bossami, które tak naprawdę nie przyczyniają się do niczego związanego z twoją podróżą do Cytadeli i dlatego nawet z igłą plus 0 gra wolałaby, abyś nie spędzał zbyt dużo czasu, próbując go zabić. Ale ostatni sędzia i widmo służą jako bossowie przejściowi do drugiego aktu, więc ma sens, że ci bossowie mają niższe modyfikatory, ponieważ stawia ich to w pozycji, by dostarczyć wystarczająco dobre wyzwanie, a jednocześnie ulepszenia igły były wystarczająco znaczące. Istnieje kilka odstępstw od tego rozumowania, ale każde z tych odstępstw ma swoje własne czynniki łagodzące lub inny zestaw zasad, który ma na celu zrównoważenie wszystkiego. Siostra Splinter, boss w Shellwood strzegąca umiejętności skoku po ścianie, ma dość ciasno upakowany zakres modyfikatorów i wszystkie te modyfikatory wydają się na papierze bardzo surowe, ale jej punkty życia są tak pogardliwie niskie, że to prawie nie ma znaczenia. Atakowanie tego bossa z igłą plus 0 oznacza, że otrzymuje 5 obrażeń, ale jej ulepszenie raz pozwoli jej otrzymać 6. Myślę, że powodem tego mogłoby być to, że gracze mieli możliwość spędzenia więcej czasu w Bellhart, aby zakończyć tam zadanie i zdobyć ulepszenie igły lub po prostu zacząć eksplorować Shellwood. I tak, to miałoby zapewnić, że trudność bossa pozostanie taka sama, bez względu na wszystko.
Bardzo niewiele starć z bossami faktycznie pokazuje jedynki we wszystkich modyfikatorach obrażeń, a wydaje się, że większość bossów z tej grupy znajduje się w pierwszych kilku obszarach gry: Bell Beast, Moss Mother i pierwsze starcie z Lace w Deep Dogs. Pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyłem ten system, miałem naprawdę głupią myśl, coś w stylu: dlaczego dajecie mi 0,5 obrony? Dlaczego po prostu nie dajecie mi podwójnego HP zamiast tego? Tak, to jest powód, dla którego tego nie robią. Wróćmy do Husk Sentries w City of Tears. To jest jeden z nielicznych przypadków w Hollow Knight, gdzie ulepszanie dostosowuje punkty życia normalnego wroga. Bardzo rzadko się to zdarza. Tego rodzaju adaptacyjne skalowanie punktów życia jest zazwyczaj stosowane tylko dla bossów, jak 95% czasu. Silksong oczywiście jest bardzo różne. Prawie każdy przeciwnik ma swoje własne ukryte modyfikatory obrażeń, które mają sprawić, że ulepszenia igły będą bardziej płynne. Myślę, że pierwszą rzeczą, którą zauważysz, patrząc na to, jest liczba przeciwników, gdzie ich drugi modyfikator okazuje się być niższy niż pierwszy. To jest nowy sposób, w jaki gra uwzględnia spójność siły ataku, zamiast po prostu dostosowywać HP. Pierwszym i moim zdaniem jednym z najlepszych przykładów tego są wrogowie Skull Brood w Marrow. Mając 30 HP, potrzeba dokładnie 6 uderzeń, aby ich pokonać, co prowadzi do przekonania, że wystarczą tylko 4 uderzenia, gdy twoja igła zostanie naostrzona. Ale dzięki temu, jak ten wróg przyjmuje obrażenia na poziomie igły 2, tak nie jest. W rzeczywistości potrzeba 5 uderzeń. Gdy duży wróg taki jak ten potrzebuje dwóch uderzeń mniej niż wcześniej, może to prowadzić do błędnych przekonań gracza na temat jego własnej siły ataku. I uważam, że to bardzo zabawne, że najlepszym rozwiązaniem jest wprowadzenie gracza w błąd co do jego własnej siły ataku. Pilgrim Hikers przechodzą z 1,3 do 1. Covetous Pilgrims, Scar Scouts i Silk Snippers przechodzą z 1 do 0,8. Większość wrogów w Sinner's Row również spada o około 0,2, a do tego wiele innych. Kiedy wszystko rozrysujemy, łatwo zobaczyć, dlaczego jest to tak konieczne, zwłaszcza na początku gry. Różnica w obrażeniach między poziomem 4 a 5 wydaje się stosunkowo normalna, wynosi tylko około 25%, ale poziom drugi jest prawie dwa razy większy niż poprzedni, co nieuchronnie prowadzi do pewnych niezrównoważeń. Jeśli stajesz przed bossem z miliardem punktów życia, to nie będzie miało aż takiego znaczenia, ale kiedy podstawowy wróg, którego zabiłeś pięcioma ciosami jakiś czas temu, teraz potrzebuje tylko trzech, wtedy obrażenia zaczynają wydawać się nieco nierówne. Gra używa również modyfikatorów obrażeń jako środka filtrowania graczy przez zamierzoną progresję obszarów. Nie każdy przeciwnik jest tak jednoznaczny jak strażnicy Roche czy bossowie z początku gry z samymi jedynkami. Niektóre modyfikatory obrony mogą być naprawdę, naprawdę wysokie na jednym poziomie, a potem naprawdę, naprawdę niskie na innym, albo mogą być dokładnie takie same jak na poprzednim poziomie. Wrogowie w szeptanych kryptach stają się znacznie łatwiejsi, gdy tylko raz awansujesz. Czytelnicy zwojów potrzebują 10 uderzeń, a nosiciele lamp 6, ale jeśli jakoś trafiłeś do tego obszaru bez żadnego ulepszenia, bo wziąłeś jakąś okrężną drogę do cytadeli i skończyłeś tutaj, gdzie nie powinieneś być, te liczby zmieniają się odpowiednio na 15 i 10.
A dla mnie to po prostu bardzo zabawny sposób, w jaki gra zasadniczo mówi graczom: hej debilu, jeszcze nawet nie znalazłeś Bellhart, może najpierw zróbmy coś innego. W rzeczywistości, kiedy rozłożymy modyfikatory obrony dowolnego wroga dla każdej aktualizacji Needle, możemy uzyskać wiele informacji na temat zamierzonego postępu i ilości czasu, jaki powinniśmy spędzić w danym obszarze. Weźmy modyfikatory Cross w Greymoor. Wydaje się to trochę bezcelowe od poziomu igły 2 i dalej, ale jeśli przeliczyć modyfikatory na liczbę uderzeń igłą potrzebnych do pokonania tego wroga, tak jak w pierwszej grze, nagle wszystko wygląda o wiele bardziej przejrzyście. Silk Snipers mają bardzo różne modyfikatory i nieco wyższe HP, ale po przeliczeniu na uderzenia igłą widoczna jest bardzo wyraźna spójność. Uważam, że powodem tego jest to, że Greymoor to obszar, który odwiedzasz bardzo często. Znajduje się w stosunkowo centralnej części mapy świata, graniczy z większą liczbą regionów niż jakikolwiek inny w akcie pierwszym i masz przynajmniej jeden ważny powód, aby odwiedzić Greymoor w każdym akcie gry. Dlatego bardzo ważne jest, aby wrogowie zamieszkujący ten region byli wystarczająco łatwi do pokonania na każdym etapie gry. Wrogowie wywierają na gracza dość duży, ale spodziewany nacisk na początku, ale nie eliminujesz wszystkiego jednym ciosem w drodze do Verdanii w akcie trzecim, bo to byłoby bardzo nudne. Dobrze, porozmawiajmy o umiejętnościach. Obrażenia, które Hornet zadaje swoimi umiejętnościami bojowymi, nie są dokładnie mylące, ale przechodzą przez dodatkową warstwę złożoności, co może prowadzić do pewnej niejasności, która nie jest zbyt myląca, ale no, prawdopodobnie nie musi tam być. Chyba powinienem po prostu wyjaśnić, jak to działa. Nie wiem, dlaczego mówię, jakbym nie miał cholernego scenariusza tuż przed sobą. Silk Spear jest zarówno dosłownie, jak i matematycznie najprostszą umiejętnością w grze i myślę, że to czyni tę umiejętność idealnym punktem wyjścia do kolejnych kilku akapitów. Silk Spear, jak wszystkie umiejętności Silk w grze, jest bezpośrednio powiązana z obrażeniami od Needle. Ulepszanie igły w Bellhart to także ulepszenie wszystkich twoich umiejętności, a ponieważ Silk Spear ma mnożnik 3, zawsze zadaje dokładnie tyle samo obrażeń, co 3 trafienia igłą. Jeśli masz lśniącą igłę, na przykład włócznia jedwabiu zawsze zadaje 39 obrażeń, a mówiąc zawsze, mam na myśli, że może 30% czasu, ponieważ wtedy obrażenia, które zadałeś, muszą przebić się przez dowolny losowy modyfikator obrażeń, jaki dany przeciwnik może mieć przypisany, gdy masz lśniącą igłę, więc 39 może zamienić się w 36 lub 43, a może 31 lub nawet 47. Ponieważ modyfikatory obrażeń są również stosowane do umiejętności Silk, oznacza to dokładnie tę samą walkę z samą. Ta umiejętność może zwrócić całą listę zupełnie różnych wartości obrażeń na różnych wrogach w zależności od poziomu twojej igły. To daje mi wyobrażenie o Hornet. Po prostu widzę ją, jak siedzi na ławce i ma stos papieru milimetrowego i cholerny abakus, próbując to wszystko rozgryźć. To prawdopodobnie sposób, w jaki żołnierze Cytadeli śledzą. Szefie, poszła tędy. Skąd wiesz? Znalazłem ten luźny kawałek papieru z równaniami matematycznymi. Jedwabna włócznia to tylko wierzchołek tej góry lodowej, ponieważ bardziej złożone umiejętności, które obejmują wiele uderzeń, takie jak burza nici i krzyżyk, również mają tendencję do zadawania mniejszych obrażeń, a zatem są znacznie bardziej podatne na wpływ systemu zaokrąglania w grze. I to oznacza, że teraz jesteśmy w części filmu, gdzie mogę wyjaśnić, jak Silksong radzi sobie z zaokrąglaniem, gdy jakakolwiek liczba obrażeń jest dziesiętna i dlaczego ten abakus stanie się o wiele cięższy.
Więc sposób, w jaki działa zaokrąglanie we wszystkich przypadkach w Silksong, polega na tym, że dziesiętna 0,5 zostanie zaokrąglona w górę tylko wtedy, gdy wynikowa liczba jest liczbą parzystą. Tak więc 12,5 zaokrąglone będzie tylko 12, podczas gdy 13,5 zaokrąglone będzie 14. Samo w sobie nie jest to jakimś wielkim problemem, dopóki nie zauważysz, jak często się to zdarza, ponieważ każde machnięcie igłą zadaje stałą ilość obrażeń, ale każda umiejętność Silk ma procentowy modyfikator, który skaluje się z obrażeniami tej igły.
Co masz na myśli?
Pozwól, że wyjaśnię, co mam na myśli. Na przykład Threadstorm zadaje 75% uderzenia igły 5 razy. Naciskaj przycisk wejściowy i dostaniesz dodatkowe 6, które zadaje 35% uderzenia igły. Więc na poziomie piątej igły masz pełny zestaw szesnastek i siódemek. Hej, pieprz się, człowieku, po prostu staram się, żeby nie trafić na YouTube Kids. Oto szybka tabela pokazująca, co każde uderzenie Threadstorm robi na każdym poziomie igły. Jak widać tutaj, poprawki do obrażeń stają się nieco nierówne przy ulepszaniu igły do pewnych poziomów z powodu tego, jak gra zaokrągla w górę lub w dół do najbliższej liczby całkowitej. Obrażenia, które zadajesz na w pełni ulepszonej igle, technicznie wyglądałyby tak, ale tylko gdybyśmy uwzględniali ułamki dziesiętne w końcowych obrażeniach. Mnożniki w Cross Stitch są bardzo podobne i dlatego podatne na ten sam rodzaj zaciemnienia, gdzie ulepszanie igły do pewnych poziomów może nie przynieść takiego samego stopnia poprawy. To mały problem, biorąc pod uwagę, że przeciętny gracz nie ma zamiaru zagłębiać się w dane i zaczynać liczyć, kiedy powinien skupić się na pokonywaniu bossów. Ale to tylko małe okno do króliczej nory niejasnych, nieokreślonych, amorficznych bzdur tolerowanych przeze mnie i miliony innych, ponieważ wszystko inne w tej grze jest po prostu niesamowite. Jeśli myśleliście, że wcześniej byliśmy w tarapatach, to teraz wyruszamy w podróż do wnętrza Ziemi z tą następną częścią. Zamierzam przekonać was wszystkich, dlaczego to może być mały problem. Rozmawialiśmy już sporo o sile ataku igły i jej interakcji z ukrytymi modyfikatorami, a ponieważ zestaw Silk Skills Hornet w zasadzie skaluje się z obrażeniami igły, rozmowa nie staje się zbyt skomplikowana. Ale co z narzędziami? To szczególnie ekscytująca część scenariusza, którą mogę napisać, ponieważ wszystkie nocne poty, przez które musiałem przejść, aby to rozgryźć, teraz mogę przerzucić na moich widzów. Pamiętacie, co mówiłem o systemie zaokrąglania, który nie stanowi problemu, chyba że nagle pojawi się dużo zer i połówek z jakiegoś powodu? Cóż, przynoszę powód. Flint Slate zwiększa obrażenia igły o 50%, co zawsze skutkuje tym, że twoje techniczne ostateczne obrażenia mają wartość dziesiętną 0,5, 7,5 dla podstawowej igły, 13,5 dla poziomu drugiego, potem 19,5, następnie 25,5, a na końcu 31,5, gdy jest w pełni ulepszona. Już mam ból głowy. Narzędzia jednorazowego uderzenia, takie jak prosta szpilka i długa szpilka, zadają całe swoje obrażenia w jednym momencie, a zwiększenie 5 punktów obrażeń o 60% z zestawu do rzemiosła daje nam po prostu kolejną całą liczbę. Na koniec mnożniki są addytywne, więc cokolwiek było zwiększone między poziomem 1 a 2 można zastosować na całej linii aż do poziomu 5. To wszystko oznacza, że skalowanie tych konkretnych narzędzi jest dość spójne i łatwe do śledzenia, ponieważ ulepszanie zawsze daje liczbę całkowitą. Pimpillo, zakrzywiony Sierp to samo, ale od tego momentu zaczyna się robić trochę, trochę, trochę dziwnie. Zaczynają się robić trochę dziwne, ponieważ ostateczne obrażenia są zaokrąglane w górę lub w dół, w zależności od tego, jak blisko są do liczby parzystej. Korzyści z zestawów rzemieślniczych mogą być bardzo niespójne w przypadku niektórych narzędzi. Wariant architekta Silkshot jest jednym z najlepszych przykładów, jakie mogę znaleźć, ponieważ wystrzeliwuje trzy oddzielne strzały. Pierwszy strzał zawsze zadaje największe obrażenia z serii, a obrażenia maleją od tego momentu. Bez żadnego ulepszenia zestawu rzemieślniczego będzie zadawać łącznie 5 obrażeń, 3 przy pierwszym strzale, a następnie po jednym przy kolejnych strzałach. Ale skalowanie nie podąża za prostym trendem 5, 8, 11 i tak dalej, jak to było z innymi, ponieważ malejące strzały nie zadają faktycznie jednego obrażenia. Skłamałem, malejące strzały to wartości dziesiętne, które są zaokrąglane do jedności, co skutkuje takim postępem skalowania tutaj. I powodem, dla którego jest to tak niezręczny problem, jest to, że teraz są to twoje całkowite obrażenia po zsumowaniu wszystkich trzech strzałów. Zaczyna się od tej samej podstawowej wartości obrażeń co inne przykłady, ale skalowanie jest zupełnie inne. Drugi i czwarty zestaw do tworzenia zapewniają dwukrotnie większy wzrost obrażeń dla tego konkretnego narzędzia niż trzeci zestaw do tworzenia. Ten system zaokrąglania nie jest wcale rzadkością i jest faktycznie używany w jedynej innej grze, o której mówiłem w ciągu ostatnich 3 lat, czyli Elden Ring oraz we wszystkich wcześniejszych grach FromSoft. Oczywiście byłoby to trochę niezręczne i wybijające z imersji, gdyby twoja postać zadawała 2001 obrażeń, więc zaokrąglanie do najbliższej liczby całkowitej ma sens, ale myślę, że powodem, dla którego Elden Ring może sobie na to pozwolić, jest to, że obrażenia, które zadajesz wrogom, są reprezentowane przez znacznie większą liczbę. Różnica między 2560 a 2561 ledwo jest warta chwili zastanowienia. A jeśli próbujesz zmierzyć ostateczny AR budowy, zazwyczaj powiedziałbyś, że dany atak może osiągnąć 700 lub niskie 800, albo wysokie 900 czy cokolwiek, ale przejście z 2 do 3, ponieważ pojedyncze uderzenie z jednego narzędzia technicznie mierzy się na przykład na 2,7. Czy nie widzisz, jak to może przerodzić się w potencjalnie niepożądane efekty? Odłamek żądła, jeszcze lepszy przykład. Jeśli wróg wpadnie w pułapkę z odłamkiem żądła, otrzymuje 2 obrażenia 5 razy, co daje w sumie 10 obrażeń, ale zestawy rzemieślnicze nie biorą sumy obrażeń i nie dodają do niej 60%. Nie, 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 nie. Dodają 60% bonusu do każdego pojedynczego trafienia, co oznacza, że progresja skalowania dla odłamka żądła technicznie będzie wyglądać tak, ale ponieważ istnieje zaokrąglanie, ostatecznie będzie wyglądać tak. Jeśli twoje ulubione narzędzie zadaje wiele małych ciosów, istnieje bardzo duża szansa, że przynajmniej jedno konkretne ulepszenie zestawu rzemieślniczego będzie albo 2 razy, albo o połowę mniej skuteczne niż wszystkie inne, a w przypadku narzędzi takich jak Rosary Cannon, niektóre zestawy rzemieślnicze mogą nawet nic nie robić. Dlaczego dzieje się tak z prawie połową narzędzi w grze? Przez ponad 5 lat na tym kanale zmuszałem się do polubienia matematyki, ale nawet ja nie chcę aż tak bardzo optymalizować i nie pomaga fakt, że niektóre narzędzia obejmują stopniowe obrażenia, jak obrażenia od ognia Flint Slay czy trucizna Dots Polyp Pouch, oba są zależne od liczby posiadanych zestawów rzemieślniczych. A Polyp Pouch zadaje 2 lub 3 razy obrażenia od trucizny, w zależności od narzędzia, z którym jest używany. Threefold Pin rzuca 3 noże, z których każdy zadaje osobne obrażenia i są one zaokrąglane indywidualnie. O, ale oczywiście gra ci to wszystko mówi, prawda? Absolutnie nie!
Jak mogłoby? Czy którakolwiek z tych informacji brzmi dla ciebie przystępnie? Ocenione na M jak magister fizyki, suko. Torby na narzędzia mają ten sam problem, ponieważ niektóre narzędzia są bardzo rzadkie, jak Flint Slay i Plasmium Phial, a ponieważ pełne ulepszenie ilości narzędzi zawsze skutkuje podwojeniem liczby narzędzi, które pierwotnie miałeś, oznacza to, że Flint Slay przechodzi z 3 do 6 w ciągu 4 ulepszeń torby na narzędzia. To znaczy, że pierwszy, który podniesiesz, po prostu nic nie robi. Dlaczego nadal mam 3? Czy wiedziałeś, że naczynia Volt mogą rozprzestrzeniać prąd elektryczny przez wodę? Chcesz wiedzieć, ile to zadaje obrażeń? No to idź i przetestuj to, głupku. Oto mod. Oczekuję wideo do końca tygodnia i niech mnie Bóg strzeże, jeśli pomylisz choćby jedną liczbę, to zasypię cię negatywnymi ocenami i powiem FTC, że okradłeś moją babcię. Uwielbiam tę grę, ale na miłość boską pierwsza gra nie miała żadnych z tych problemów. Żałuję, że w ogóle zacząłem ten film, bo już nigdy nie spojrzę na tworzenie buildów w ten sam sposób. Kiedyś miałem tyle frajdy z testowania nowych rzeczy, a teraz każde inne narzędzie, które próbuję, prowadzi do krętej drogi problemów z zaufaniem i niechcianego doradzania. I teraz przekazałem ci tego wirusa. Nie żartuję. Pobierz ten mod. Witaj w kopalniach węgla, skurczybyku. Teraz chwyć kilof i do roboty. Musimy to rozgryźć. Silksong już stał się jedną z moich ulubionych gier wszechczasów, a w momencie nagrywania tego nie minął jeszcze nawet miesiąc od jego premiery. I mimo wszystkich zastrzeżeń, jakie mam do jego źle skonstruowanych konwencji obrażeń, nie chcę po prostu krytykować gry za robienie czegoś nowego i zabawnego, bo uważam, że to jest 1000 razy ważniejsze. Narzędzia wciąż są moim ulubionym nowym systemem, który dodali do gry, bo do cholery, jeśli architekt nadal nie jest moim ulubionym herbem siedmiu, nawet po osłabieniu korkociągu, to mnie to nie obchodzi. Mam zbyt dużo frajdy, rzucając cockflies w twarz wroga. Każdy jest hipokrytą w jakiejś kwestii, a ja jestem szczęśliwym hipokrytą. Szczęśliwym hipokrytą, który spędził ostatni miesiąc w czystej ekstazie po wzięciu bardzo potrzebnej przerwy od Tesat Sun X.